Czy jest coś takiego jak duchowość w biznesie? Czy można realizować swoją duchowość, pracując w biznesie? Tak, do tego tematu zainspirował mnie wykład, który słuchałam niedawno, którego wysłuchałam nie tak dawno i zaprosił mnie na ten wykład mój przyjaciel Steve Farrell, który był sam biznesmenem, założył dwie firmy w Silicon Valley, każda z nich doszła do wysokości dochodów 75 milionów i potem zainteresował się bardziej humanistyczną stroną świata i współzałożył organizację Humanities Team. I Steve właśnie zaprosił mnie na bardzo ciekawy wykład, który prowadził Lance Secretan, który jest doradcą dotyczący organizacji biznesu, ma doktorat z relacji międzynarodowych w Szkole Ekonomii w Stanach. Jest dość znanym doradcą, jeśli chodzi o prowadzenie biznesu. I co Lance Secretan powiedział? Powiedział, że kiedy robił badania, pytał ludzi o to, jak są zadowoleni z pracy, okazało się, że 80% ludzi w USA nie lubi swojej pracy. Gdyby tylko mogli, to by z niej zrezygnowali. To dość smutne. Myślę, że to jest w ogóle problem w całym zachodnim świecie i wynika to między innymi z tego, jakie są stosunki w pracy i jak traktujemy siebie nawzajem. Tu ja może mogę powiedzieć, nazwałabym to w ten sposób, że ludzi traktuje się przedmiotowo, a tymczasem zmienia się w tej chwili sposób myślenia na świecie. Już od dawna niektóre małe firmy, niektóre dobre firmy z tego, można powiedzieć, kręgu, który dążył do zmiany świata, o czym powiem na końcu jeszcze, ale już nawet takie firmy jak Microsoft dochodzą do wniosku, że trzeba zacząć inaczej. Przypomnę, że Bill Gates nie jest już właścicielem Microsoft, on sprzedał to biznes, to inni ludzie już go prowadzą, ponieważ Bill Gates stwierdził, że inwestowanie w szczepionki przynosi mu znacząco wyższe dochody, nie potrzebuje już firmy Microsoft. Więc pracownicy, liderzy firmy Microsoft zmienili w tej chwili sposób patrzenia na to, na swój biznes, jak wcześniej tym jakby celem biznesu było postawienie komputera na każdym biurku w USA. Co teraz zamieniono to, no właśnie ten poprzedni cel powodował, że właściwie w pracy był duży nacisk na konkurencja, na produktywność, na sprzedaż, marketing. I to powodowało, że ludzie nie czuli się dobrze w tym miejscu pracy, pomimo że dobrze zarabiali. I stąd nawet w takich firmach, w których właściwie wiele osób by chciało pracować, to i w takich firmach, w których się bardzo dużo zarabia, wciąż 80% osób mówi, że nie lubi swojej pracy. I ta nowy management Microsoft przyjął zupełnie inny sposób działania, bardziej nowoczesny, bo świat się zmienia i zamiast tego dawnego celu postawić komputer na każdym biurku, co właściwie już się spełniło, celem jest dać każdemu pracownikowi możliwość osiągnięcia więcej. Osiągnięcia więcej dla siebie i dla firmy, czyli jakby w tym momencie nacisk jest bardziej na pracownika, na wszystkich pracowników, od najniższej pozycji do najwyższej. I tutaj można powiedzieć, że zamiast konkurencji, takich słów w biznesie, jak konkurencja, strategia, wskaźniki motywacji, lepiej jest używać takich słów zdaniem Lance Secretan, jak inspiracja czy marzenie. Że Lance Secretan powiedział, że dzisiaj o liderze w większości firm mówi się, że to powinien być dobry motywator, wizjoner, dobrze podejmujący decyzje, dobrze przewodzący zespołem, agresywny, mający poczucie pilności sprawy, konkurencyjny. Tymczasem nie ma czegoś takiego w rodzinie.
W rodzinie mówimy o intymności, o pasji, o miłości, o radości, o honorze, honorowości, o zabawie, poczuciu humoru, zaufaniu, wrażliwości, o trosce, o inspiracji, o marzeniach, o współczuciu. Czy nasz współmałżonek byłby <laughs> zadowolony, gdyby go spytać, jakie są twoje wskaźniki produktywności w naszej rodzinie? Także zamiast, jak dalej mówił Lance Secretan, zamiast takich rzeczy jak badanie zaangażowania, wskaźniki wydajności, które nie są inspirujące, są raczej uprzedmiotawiające człowieka. Jak też pamiętam, pracowałam kiedyś w Ministerstwie Zdrowia jako specjalista i byłam przerażona, kiedy mój szef, nie wspomnę już jego nazwiska w tym momencie, użył takiego sformułowania, kim to zrobimy, kim, nie kto to zrobi, kim my to zrobimy. To było bardzo, bardzo uprzedmiotawiające, właśnie nieładne, przeraziło mnie to. Więc kiedy jak mówił Lance Secretan, kiedy zapytał kiedyś publiczności na swoim spotkaniu, wykładzie, kto chce konkurencyjności, kto chce współzawodnictwa, nikt nie podniósł ręki, a kto chce miłości, to wszyscy podnieśli ręce. Tak. I tutaj on wypowiedział bardzo odważne słowa, że może by trzeba mówić więcej o miłości w pracy. Jest to bardzo nowatorskie spojrzenie, ale jednocześnie powrót do naszego normalnego społeczeństwa ze świata gadów. <laughs> I tak, społeczeństwo i praca jest oparta na motywowaniu za pomocą kary, nagrody i strachu i lęku. Strachu przed karą, strachy przed utratą pracy. Lepiej jest stosować inspirację do zrobienia czegoś dobrego dla innych. I tutaj on podał również takie firmę Starbucks w Stanach. To jest następna firma, gdzie Bardzo dobre zmiany w tym kierunku powstały, na przykład oni zrobili coś takiego, co w Polsce jest normalne, ale w Stanach jest nowatorskie, jak uniwersalna opieka zdrowotna dla swoich pracowników, bezpłatne leczenie dla pracowników. Zafundowali im wszystkim bezpłatne ubezpieczenie. To jest bardzo piękne i to jest taki znak, że dba się o wszystkich pracowników, od najniższych do najwyższych, po to, żeby nie musieli czuć lęku, żeby ich praca nie była oparta na strachu, że coś im się stanie, żeby byli spokojni i żeby wiedzieli, że pracują wspólnie dla jakiegoś dobrego celu, dla jakiegoś pięknego marzenia o lepszym świecie. I drugim przykładem jeszcze takiej bardzo fajnej pracy, ale to dwóch hipisów założyło, <laughs> więc to jest normalne, to jest z tych czasów, kiedy w latach 70. oni założyli tą firmę w roku 1978. Mam na myśli lody amerykańskie, Ben and Jerry, słynna, słynna firma. I założyło to dwóch chłopaków, Jerry Greenfield and Ben Cohen. Zainwestowali parę dolarów w kurs robienia lodów, po czym natychmiast założyli najpierw małą firmę robienia bardzo dobrych, naturalnych lodów i dbali zawsze o jakość. I firma się rozwijała i w tej chwili sprzedaje na całe Stany i dla Kanady, nie wiem gdzie jeszcze, nie wiem czy w Europie są znane, ale w całej Ameryce Północnej te lody są bardzo znane. I jedną z zasad tej firmy jest to, co się dowiedziałam będąc na wycieczce i mają takie małe muzeum, gdzie można zajrzeć do tej firmy, muzeum swojej firmy w Burlington, w stanie Vermont w USA. To jest północny wschód Stanów Zjednoczonych i w stanie Vermont, w mieście Burlington jest fabryka Ben & Jerry i tam bardzo przyjemnie można zajrzeć. Więc tam dowiedziałam się, że oni od początku przyjęli taką zasadę, że najwyższy menadżer w firmie nigdy nie będzie zarabiał więcej niż 2 razy tyle, co najniższy w hierarchii pracownik, wykonujący najbardziej proste prace. Taka była zasada, taka zasada równego podziału zysku, bardziej wyrównanego, ponieważ w większości korporacji To są bardzo duże różnice. Często ludzie nie są w stanie ocenić, jak ogromne i niesprawiedliwe są te różnice. Więc to jest jedna z takich zasad. Druga, ich zaangażowanie społeczne. Na przykład oni wspierali protest studentów, protest młodych ludzi Occupy Wall Street, które było tam w roku 2018 chyba, jeśli dobrze pamiętam, tak, 2000 kilkunastym. To był bardzo, bardzo znany protest. Właśnie wtedy już młodzi ludzie, studenci, ludzie młodzi, wykształceni zauważali to, co teraz widzimy coraz jaśniej, że coś nie tak dzieje się na świecie i próbowali przeciw temu protestować, mówić, wyjść na ulicę i powiedzieć, musicie przestać. To, że świat finansów, rząd i tak dalej, że to wszystko nie dzieje się sprawiedliwe. I Ben & Jerry co zrobili? Osobiście już starsi panowie, którzy nadal wspólnie prowadzą firmę, nadal prawdziwy Ben i prawdziwy Jerry, ci od lat 70. wciąż prowadzą firmę, osobiście wybrali się na protest i przynieśli protestantom darmowe lody, żeby ich wesprzeć. Również podali informację wspierającą protest na swojej stronie internetowej. Także tak mogą być takie firmy, dla których głównym celem nie jest zysk za wszelką cenę, ale zrobienie czegoś dobrego, dobrego produktu, wartościowego, zdrowego, opartego na dobrych składnikach, w sposób taki, by zadbać również o wszystkich pracowników. No i przy okazji oczywiście taka firma musi odnieść sukces. Taka firma ma również zysk i potrafi przetrwać przez tyle lat przy tych samych właścicielach. Tak, że jeśli myślisz o założeniu biznesu, jeśli myślisz o tym, jak podać inspirację do lepszej pracy w firmie, w której pracujesz, jeśli masz jakąś władzę w swojej firmie, to proszę bardzo, ten wykład, który poprowadził Lance Secretan jest dobrą inspiracją, w jaką stronę idzie świat. A widzimy coraz bardziej, co jest złe w świecie. Nawet jak patrzyliśmy przez palce, byliśmy przyzwyczajeni do tego, że okej, no tak jest, tak i narzekaliśmy. To teraz, kiedy zostajemy przyciśnięci nieco bardziej, to się odbijamy i robimy coś lepszego, co mam nadzieję przyniesie korzyść całemu światu, w tym korzyść duchową, ponieważ to jest właśnie duchowość biznesu. Robienie czegoś dobrego, stworzenie czegoś dobrego w służbie pokornej dla innych, dbając o wszystkich pracowników, czego wszystkim życzę. Dzięki, pa.